Leszek Szymowski, witam Państwa bardzo serdecznie w programie O co chodzi. Państwo pewnie się zastanawiacie, o co chodzi w awanturze pomiędzy prokuraturą Zbigniewa Ziobry a Romanem Giertychem. Dziś jest najodpowiedniejszy dzień, żeby na to pytanie spróbować odpowiedzieć, bo właśnie dzisiaj, we wtorek, prokuratura wyznaczyła kolejny termin przesłuchania Giertycha i obwieściła światu za pomocą swoich mediów, między innymi społecznościowych, że <clears throat> jeżeli się nie stawi, to <clears throat> będzie składać wniosek o areszt. No, Roman Giertych się nie stawi, co wiemy od samego Romana Giertycha, który nas o tym wszystkim, wszystkich powiadomił poprzez swój kanał na YouTubie. To jest dość spektakularna historia. Wydaje się, że jest tam jakieś drugie dno, więc spróbujmy się jej przyjrzeć trochę bliżej. Roman Giertych został zatrzymany, <clears throat> jeśli dobrze pamiętam, w październiku dwa tysiące dwudziestego roku pod zarzutem, no właśnie, pod zarzutem. I tu zaczyna się cała historia, bo jak pamiętamy, on w domu zasłabł, zabrało go pogotowie, najpierw do jednego szpitala, potem do drugiego. Kiedy był nieprzytomny, to przyjechała pani prokurator odczytywać mu zarzuty i tak rozpoczął się taki ciekawy, chyba pierwszy w ogóle w historii polskiej taki spór proceduralny, czy on te zarzuty ma i w związku z tym jest, jest podejrzanym, czy ich nie ma, no bo prokuratura twierdziła, że zarzuty mu postawiono i jest podejrzanym, a on twierdził, że zarzutów mu nie postawiono, więc nie jest podejrzanym. I w takich sytuacjach z reguły o meritum sprawy rozstrzygają sądy i sądy tą sprawę rozstrzygnęły na korzyść Romana Giertycha. On mówi, że jest aż trzydzieści. trzydzieści wyroków, z których wynika, że on podejrzanym nie jest. Ja nie będę, ja tych wyroków nie widziałem. Ja <clears throat> nie, nie chciałbym tutaj tłumaczyć języka prawnego, ale <laughs> skupię się na tej liczbie. trzydzieści wyroków sądowych w jednej sprawie. Nie trzy. trzydzieści. To jest drugi fenomen sam w sobie w tej całej sytuacji. I z tych wyroków, jak twierdził Giertych, jak twierdzili jego adwokaci i <clears throat> jak wynika z komunikatów sądowych, z tych wyroków wynika, że Roman Giertych rzeczywiście podejrzanym nie jest.
Ale prokuratura ustami prokuratora krajowego, pana Bogdana Święczkowskiego, którego kiedyś, kiedy jeszcze był przyzwoitym człowiekiem, <laughs> nawet poznałem osobiście, doszła do wniosku, że nie będzie tych wyroków <laughs> respektować. I to jest trzecia rzecz w całej tej historii niespotykana. Coś niesamowitego. Prokurator krajowy, szef prokuratury, zwierzchnik prokuratorów mówi, że prokuratura nie będzie respektować wyroków sądowych w konkretnej sprawie, no bo się po prostu prokuraturze nie podobają. Jakbym był na tej konferencji prasowej, to bym zapytał pana Święczkowskiego, czy spośród tych trzydziestu wyroków sądowych to on wszystkich nie będzie respektował, czy może tylko części, a może część mu się podoba, bo wtedy można byłoby na przykład zrobić taką prowokację dziennikarską, zobaczyć, kto tych sędziów mianował albo delegował, kto im wręczał nominacje sędziowskie. No, mogłoby się wtedy okazać, że na przykład któremuś Lech Kaczyński albo któremuś Andrzej Duda. No, to by jeszcze okazało się, że jakiś spisek przeciwko partii jest, że tutaj sędziowie mianowani przez partię jedynie słuszną w takim śledztwie wydają aż <laughs> trzydzieści. Niesamowita ilość wyroków nie po myśli partii władzy. I od tego momentu yy, prokuratura sobie, Giertych sobie. Prokuratura twierdzi, że chce go wezwać celem uzupełnienia zarzutów, a Giertych twierdzi, no i ma rację, że nie można uzupełnić zarzutów, które nie zostały mu postawione. Dzisiaj <clears throat> prokuratura wyznaczyła kolejny termin, na który mecenas Giertych nie zamierza się stawić, więc pewnie dziś wieczorem albo jutro rano będą nas bombardowały informacje o tym, że jest jakiś wniosek o areszt albo jakaś, jakiś wniosek o poszukiwanie Romana Giertycha. No będzie kolejna hucpa, no bo nie trzeba go poszukiwać, bo on się przecież nie ukrywa. No ale to już będzie dodatkowy aspekt humorystyczny tej całej historii. W tej sprawie <clears throat> poważne są dwie kwestie. Pierwsza kwestia jest taka, że mamy do czynienia z nieprawdopodobnym, bezczelnym przykładem łamania procedur prawnych. Bo jeżeli sąd stwierdza prawomocnie raz, że Roman Giertych nie jest podejrzanym, no to znaczy, że on nie jest podejrzanym. I prokuratura nie może twierdzić niczyimi ustami, nawet prokuratora generalnego, że on podejrzanym jest, albo nie może też twierdzić, że konkretnych wyroków nie będzie respektować. No to może nie jest jakiś specjalny nowum, no bo przecież ani minister zdrowia, ani, ani premier Morawiecki nie respektują wyroków sądowych. No ale jeśli tego nie robi prokuratura w postępowaniu karnym, no jest to rzecz dziwaczna. W państwie, w demokratycznym państwie prawa niedopuszczalna zupełnie.
Prokuratura traktuje tę sprawę wizerunkowo, bo oprócz Romana Giertycha w tej sprawie zatrzymano jeszcze kilka osób, skierowano wobec nich wnioski o tymczasowy areszt i wszystkie te wnioski zostały przez sądy oddalone, a uzasadnienia okazały się być miażdżące. Miażdżące. Dla prokuratury oczywiście. No, efekt jest taki, że prokuratura odkryła zorganizowaną grupę przestępczą, jakąś tam, która miała z Polnordu wyprowadzać pieniądze, potężną aferę z Romanem Giertychem w roli głównej. Teraz okazuje się, jeśli by na to spojrzeć oczami sądów, że Roman Giertych <laughs> w ogóle nie jest podejrzany, mimo że się mówi, że ma zarzuty przedstawione, a pozostałe osoby zatrzymane zdaniem sądu nie popełniły, czy, czy nie, nie ma prawdo, wysokiego prawdopodobieństwa popełnienia przestępstwa, bo tak się to w języku prawnym nazywa, <laughs> czyli kolejna hucpa. Proszę Państwa, zadajmy sobie pytanie, o co tu tak naprawdę chodzi. Moim zdaniem chodzi o prześladowania polityczne, bo pan mecenas Giertych, jakkolwiek wcześniej był wicepremierem w rządzie w latach dwa tysiące szóstym dwa tysiące siódmym, kiedy, kiedy rządziła koalicja PiS, L P R, Samoobrona, to potem po odejściu z polityki stał się jednym z najbardziej zagorzałych przeciwników i krytyków obecnego układu rządzącego. Szczególnie, ja mam takie wrażenie, w obszarze tym, na którym się najlepiej zna, czyli w obszarze funkcjonowania prawa, wymiaru sprawiedliwości, prokuratury, et cetera, et cetera, et cetera. To jeszcze być może tak bardzo prokuraturze nie przeszkadzało ani Jarosławowi Kaczyńskiemu, ani Zbigniewowi Ziobrze, ale w pewnym momencie Roman Giertych zaczął być pełnomocnikiem innych wrogów czwartej Rzeczpospolitej, no pana Gawłowskiego, pana Tuska, pana Sikorskiego, pana Rostowskiego i ostatnio najgłośniejsza sprawa Leszka Czarneckiego. No, co się okazywało, że te wszystkie głośne sprawy, one pokazywały potworne nieprawidłowości w funkcjonowaniu prokuratury. Potworne. Naciąganie zeznań w sprawie Gawłowskiego. Zupełny skandal. Potem historia tego śledztwa w sprawie dwóch wież przy ulicy Srebrnej, gdzie Jarosławowi Kaczyńskiemu trzeba było zarzuty postawić. Prokuratura <clears throat> robiła wszystko, żeby tego nie postawić, a pan Święczkowski się głupio tłumaczył. No i sprawa Leszka Czarneckiego, która jak się okazało nie tylko się merytorycznie dla prokuratury zakończyła porażką, no ale też wizerunkowo, no bo się okazało, że znowu stworzono wielką aferę, w której głównym bohaterem miał być Leszek Czarnecki. Poszła sprawa do sądu z jakimś wnioskiem o, o areszt dla niego i sąd to z hukiem wyrzucił do śmietnika, bo było to <clears throat> bez sensu.
To jest druga przyczyna. Ale jest jeszcze przyczyna trzecia, proszę Państwa. Otóż mało kto dzisiaj pamięta, że Roman Giertych jeszcze w czasach, kiedy był czynnym politykiem, pełnił stanowisko przewodniczącego Sejmowej Komisji do Spraw Służb Specjalnych. I <clears throat> wówczas jesienią, zimą dwa tysiące piątego roku, kiedy to stanowisko pełnił, wybuchła ogromna międzynarodowa afera dotycząca tak zwanych tajnych więzień C I A. Te więzienia, jak wynikało z publikacji amerykańskich dziennikarzy, miały być w Rumunii i miały być w Polsce. Kiedy ta afera wyszła na jaw, to na Komisji do Spraw Służb Specjalnych, to przed Komisją do Spraw Służb Specjalnych, właśnie kierowaną wtedy przez Romana Giertycha, zaczęli zeznawać oficerowie Agencji Wywiadu i to potwierdzili. Okazało się wskutek tych zeznań, że w Polsce funkcjonowały tajne więzienia C I A. Ja o tajnych więzieniach C I A, o całej tej historii opowiem Państwu w kolejnym felietonie, także zapraszam, zapraszam w czwartek. Ale wróćmy teraz do Romana Giertycha. I kiedy te zeznania zostały tam w trybie tajnym zaprotokołowane, kiedy nie było żadnych wątpliwości, że ta afera miała rzeczywiście na terytorium Polski miejsce, to przewodniczący Sejmowej Komisji do Spraw Służb Specjalnych, pan Giertych właśnie, wysłał zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa do prokuratora generalnego, którym kto był wtedy? Pan Ziobro. Co zrobił pan Ziobro? Pan Ziobro tą sprawę ukrył. On się podpisał pod przyjęciem zawiadomienia w trybie ściśle tajnym i sprawę <clears throat> włożył do przysłowiowej szuflady. Minęły trzy miesiące i Roman Giertych wysłał drugie zawiadomienie i pan Ziobro zrobił to samo. Po prostu wziął i schował to do szuflady. Nie nadał sprawie biegu, a miał to, miał obowiązek to zrobić jako prokurator generalny. I, i co? I minęło lat kilka, to zachowanie karygodne, to niedopełnienie obowiązków skandaliczne odkrył prokurator Jerzy Mierzewski, prowadzący śledztwo w sprawie tajnych więzień C I A i chciał postawić zarzuty panu Ziobrze. Ja o tej sprawie napisałem, pan Ziobro pozwał do sądu mnie i w trybie karnym, i w trybie cywilnym przegrał jedną sprawę i drugą sprawę. Dlaczego ja o tym wspominam, proszę państwa? <clears throat> Dlatego, że w świecie polityki coraz głośniej ostatnio się mówi, i moim zdaniem nie jest to przesada, że ekipa PiSu, która teraz rządzi, to będzie pierwsza ekipa, która zostanie rozliczona za to, co robi, bo rządzi w sposób skandaliczny zupełnie.
I co więcej, w tej debacie właśnie publicznej przejawia się nazwisko Romana Giertycha jako tego, który jako wybitny prawnik i fachowiec od rozliczeń miałby być odpowiedzialny w kolejnym rządzie za rozliczenie ekipy Prawa i Sprawiedliwości. <clears throat> Jedną ze spraw, która musiałaby wtedy wypłynąć, zostać prześwietlona i rozliczona, jest sprawa tajnych więzień C I A oraz tego, dlaczego pan Ziobro nie nadał tej sprawie biegu. Dlaczego on tej sprawie nie nadał biegu, to możemy się domyślać, bo wówczas okazałoby się, że te więzienia funkcjonowały jeszcze w okresie rządów PiSu pierwszego, pod koniec dwa tysiące piątego roku, kiedy premierem był Kazimierz Marcinkiewicz, a prezydentem Lech Kaczyński. I to jest powód, dla którego pan Ziobro to zrobił, no, moim zdaniem, ale znam tą sprawę nie najgorzej i, i, i żaden inny powód nie wynika z, z tej sprawy. Trudno sobie wyobrazić sytuację, żeby Roman Giertych, jeżeli rzeczywiście po wyborach zostanie człowiekiem od rozliczania PiSu, do tej sprawy nie wrócił. No, pamiętają doskonale. Waga jest konieczna, waga tej sprawy jest potężna, bo pan Ziobro miał wtedy usłyszeć zarzut od prokuratora Mierzewskiego, to było dokładnie w dwa tysiące jedenastym roku, miał usłyszeć zarzut niedopełnienia obowiązku skutkującego stosowaniem tortur zakazanych prawem. I tak prawo jest i było tak skonstruowane, że jeżeli przestępstwo niedopełnienia obowiązków skutkuje jakimś innym przestępstwem, to yy, yy, zagrożenie karą jest wysokie, wyższe. Dlatego właśnie yy, <laughs> drugiego przestępstwa, a stosowanie tortur to jest kara, to jest przestępstwo, za które kodeks karny przewiduje do dwudziestu pięciu lat więzienia. I można się spodziewać, że po wyborach pan Ziobro, który będzie rozliczany, zostanie rozliczony też z tego i będzie mu grozić dwadzieścia pięć lat więzienia. Pan Ziobro o tym wie i pan Giertych o tym wie. Dlatego moim zdaniem to, ta nagonka teraz na Romana Giertycha, poza przesłankami politycznymi, ma jeszcze przesłankę osobistą. Pan Ziobro usiłuje zemścić się na swoim przeciwniku politycznym, który ma o nim bardzo dużą wiedzę i ma sprawę, zna sprawę, na, pod-, na podstawie której pana Ziobrę będzie można posłać na dwadzieścia pięć lat do kryminału. Chwilowo pan Ziobro ma prokuraturę, de facto służby, a pan Giertych jest adwokatem I w tej wojnie, ta wojna musi się skończyć dla jednego z nich więzieniem. Ale stawiam dolary przeciwko orzechom, że nie skończy się tym dla Romana Giertycha. Że finalnie do kryminału trafi Ziobro, czego sobie i Państwu z całego serca życzę. <clears throat> Jeśli Państwu się podoba to, co robię, to, co mówię, to zachęcam do subskrypcji, zachęcam do lajków i zachęcam oczywiście do klikania na dzwonek. Dziękuję serdecznie, do usłyszenia.